Siemanko, z tej strony Grzegi i witam was w odcinku z Euro Trucka. Dzisiejszy odcinek prawie by nie powstał, ale się udało. Jak widzicie, znaczy chyba widzicie, nie wiem, czy to zobaczycie, czy nie, ale gdzie ja jestem? Jestem w Scanii, tylko jakiej Scanii? A to właśnie jest nowa ciężarówka zastępująca Mercedesa. Mercedesem trochę się najeździłem, 24 tysiące kilometrów bodaj zrobiłem nim. Nie jestem pewny, ale coś koło tego. Jedziemy sobie z Grecji do Serbii chyba. I wieziemy piwo bezalkoholowe. Tylko jak nasza Scania wygląda? Oczywiście zawieszka hashtag Adar, hashtag TSNO. A nasza Scania wygląda tako. Tako się prezentuje i mam tutaj silnik V8. Dźwięki też są jakieś. Nie wiem, czy to są dźwięki najlepsze, więc ja się teraz, że tak powiem, zamknę się i posłuchacie, jak ta Scania odpala.
Wybrano cel podróży.
Ale to było głośne. Chyba, znaczy... A, i korzystam z Reshade'a, jak widzicie. Co chwilę się tak jakby włącza i wyłącza. Bo jak zminimalizuję grę, to się zamyka. Gra wygląda lepiej. Nie wiem, czy to będzie widać na nagraniu tego Reshade'a, ale powinno wyglądać, że się grafika znacznie polepsza. Więc no, jak się nagle grafika zmniejszy, taka będzie nagle, nie będzie taka ostra, to będzie znaczyło, że zminimalizowałem grę. Super, jeszcze mi się gra zapauzowała. Ale co, ruszamy. 390 kilometrów mamy. I tutaj sobie zrobiłem jedną trasę. 2000 kilometrów, dokładnie 2000 kilometrów i 4 kilometry.
Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w lewo.
O, Manik jedzie. Kurde, ale nie wiem. Zrobiłem te 2000 tą Scanią i na razie jestem zadowolony. Chociaż te 2000 to jest nic. Jak na razie. Kurde, ale coś mi się wydawało, że ja z tym Mercedesem trochę więcej kilometrów zrobiłem. A tam tylko 23, 4, nie wiem. 20 coś było. No szybciej, kurwa.
Dobra. Dzięki, Scania. <laughs> Wpuścił mnie ziomek. Znaczy mam taką nadzieję, że mnie wpuścił, a nie ja się wypchałem chamsko. Bo tutaj jest to jakiś merolek. Mam nadzieję, że przywykniecie do nowej ciężarówki. Mam taką nadzieję. Kurde, miały dzisiaj farming. Ale szukam jeszcze pewnej osoby do nagrywki. Oczywiście tylko na jeden odcinek. Znaczy praktycznie mam tę osobę, tylko jeszcze no trzeba uzgodnić. A na razie mamy Eurotrucka, coś mnie wzięło, żeby pojechać na Bałkany, więc dzisiaj sobie zakupiłem tą Scanię. Pojechałem z Hamburga bodajże, tak, z Hamburga do Grecji, na Bałkany. A sobie dam tak 85 na spokojnie. Pojechałem sobie na Bałkany. Coś mi się tak zachciało pojechać w te klimaty. Dawno nie byłem. W ogóle wyszedł nowy ProMods już dawno. Już dawno wyszła wersja 1.38, a ja dalej jeżdżę na 1.37 i na starym ProModzie. No do następnego odcinka postaram się pozmieniać już, uaktualnić już te wersje gry. Jak i gry, jak taki ProModsa. W ogóle bym poruszył jeden temat, ale to jest o ATS-ie, dokładnie o ciężarówce Wenstar, o ile dobrze to wymówiłem, ale to jest ETS, więc nie będę mówił tu, dobra, wpuścimy tutaj gościa, tą Fabio, niech sobie jedzie. No i w ETS-ie co? Oczekujemy na Iberię. Ostatnio wypuścili w DLC jakieś tam malowanka, których nie zakupiłem, bo nawet ich nie sprawdzałem. Jak ktoś miał DAF Tuning Pack, to doszły nowe malowania z flagami. Ja mam te DLC zakupione. I powiem wam, że te flagi wyglądają... Znaczy to jest malowanie po prostu z różnymi flagami, tak jakby dodanymi. No i no nie urywa to pewnej części ciała. Jest to takie średnie, mogli się bardziej postarać, ale te malowania, które wyszły niedawno, to jak sprawdzałem u Gitiego na live, to nawet nawet wyglądały.
Trzymaj się prawej strony, a następnie skręć w prawo.
Dobra, będziemy skręcali w prawo.
Skręć w prawo.
Naczepa Adara. Kurde, ale fajnie ten silnik brzmi. Może jak się go odpala i mu się da tam w gaźnik. Jak się stoi i da mu się w gaźnik, to może tak nie urywa ten głos dupy, ale jak się jedzie, to fajnie, fajnie już tak bulgocze. O, skoczyło nam na czerwone. Ile mam jeszcze? Godzinę jazdy, dobra. To ja będę musiał szukać jakiegoś miejsca, żeby pauzę wykręcić. Kurde, nie wiem, czy się w czasie zmieszczę, bo czasu mało, więc może dam jednak ten tempomat na 90, żeby się wyrobić. Mam też innego dashboarda do Scanii, co pobrałem, i w tym dashboardzie jest też jak jakby taki dodatek do tego dashboarda, że nam się kierownica podnosi, jak przykładowo wyłączamy zapłon. A jak go włączymy, to nam się opuści do stanu jazdy. Jest to fajne.
Trzymaj się lewej strony.
Szkoda, że tego SCS zrobił w standardzie. Dobra, ziomek, wyprzedzaj. Aha, dobra, to tu są dwa pasy, nie? Jak tutaj sobie puszczam, a tu mam drugi pas, nie? Myślałem, <laughs> że jest jeden pas i...
Obliczanie nowej trasy.
Co obliczanie nowej trasy? Halo. Dobrze pojechałem. Czy źle? O ja cię dupia. Nie. O kurde.
Trzymaj się lewej strony.
Ja tu mogłem Ajajajajaj. Mogę tam... Kurde, ale żem narobił. Mogłem tam sobie zjechać i już jechał. Ojej, ojej, oj. Dobra, trudno. Życie. Mam nadzieję, że blisko będziemy mogli gdzieś zawrócić. Ja pierdzielę jeszcze. Ta pauza. Chyba się nie wyrobimy w czasie, bo mamy 16 godzin. O, o, o. Nie będę jechał. O, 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 o. Nie będę jechał do ronda, sobie tutaj zawrócę na szybko. Ale mnie wybiło.
A tak, dobra. Ja nie będę patrzył na naczepę. Będę patrzył na nawigację, żebym znowu nie pojechał tu, gdzie nie trzeba i tylko tracił czas. Pauza ile? Będzie 10 godzin, czyli 6. Dobra, powinniśmy się wyrobić. Jakieś dwie godzinki powinienem jeszcze zostać, ale nie wiadomo, ile ta pauza właśnie trwa, bo szczerze nigdy nie liczyłem.
Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo.
Dobra, w prawo. W ogóle teraz jestem sobie na trasach promodsowych, a nie na trasach DLC, bo jest to trasa Grecja, Serbia bodajże?
Zjedź w prawo.
Chyba do Serbii jadę. Chłop w szoku, wziął trasę, nie wie gdzie jedzie. Ja cię dupia, 5 minut zostało. Ja tutaj zobaczę na mapce, gdzie my mamy najbliższy punkt, w którym możemy się zatrzymać, bo może być trochę lipa, bo <laughs> mogłem stanąć w tych Salonikach i... Ja... No to mamy problem. No to trochę sobie pojedziemy na... Poza pauzą. Czas nam się skończył, a my jedziemy. No kierowca nam zarobił 16 tysięcy PLN-ów. Oczywiście. Dobra, szybko, dawaj Marian. Kurde, nie będę jechał więcej niż 90, bo zaraz mnie tu policja chapnie. Jeszcze zobaczą, że jadę, jak po skończonym... Jak się skończył czas jazdy. No i będzie nie za ciekawie. Dzisiejszy odcinek taki króciutki będzie, bo tam 300 coś kilometrów mieliśmy. Więc jeszcze nam 220 zostało. Dobra, i czy my na bramkach będziemy mogli... Nie. Ale dalej będziemy mogli, dobra, get.
W ogóle napiszcie, co sądzicie o Scanii. A jeszcze ten mój harmonogram.
Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo.
Miały być filmy <laughs> w piątek, nie? No to był na początku w piątek. Za tydzień zamiast w piątek był dzień później, czyli w sobotę. I teraz <laughs> zamiast być albo w piątek, albo w sobotę, to jest w niedzielę, więc mam nadzieję, że w kolejnym tygodniu nie będzie w poniedziałek. Tylko normalnie w piątek albo w sobotę.
Zjedź w prawo.
Dobra, tutaj zjeżdżamy. Tutaj zaraz gdzieś będziemy mogli się kimnąć. Oby miejsce było. To jest teraz najgorsze. Bo jak miejsca nie będzie, to my dopiero będziemy mieli problem. Ach, te klaksony. Szybciej. Łops. Troszeczkę tam nam Scanię obrysowali. Kurczę, no tak trochę się przekłada ta tak jakby premiera nowej gospodarki.
Trzymaj się prawej strony, a następnie skręć w prawo.
Ja czekaj. Nie gadaj, że jeszcze ominąłem ten parking. Ja pindole.
Skręć w prawo.
Dobra, Grażynka, nie sraj się tak. Ja pindole.
Trzymaj się lewej strony.
A jak będę się trzymał prawej, to co? No dobra, szybko, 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 dawajcie mi te dokumenty. Dobra, lecimy. Kita. Oby miejsce było. To jest teraz najważniejsze. Bo jak miejsca nie będzie, to będziemy mieli problem. I to nawet spory. Czas nam się skończył już dawno.
Przeliczam trasę.
Dobra, jest miejsce. No i gasimy silnik. Kierownica do góry, no i idziemy spać. No i jedziemy w nocy. Super, ile nam zostało? A, 5 godzin nam jeszcze zostało, kurde.
To elegancko. O, teraz to się ten Adar TS no się podświetla na ten. Tak jakby fiolet, bo tutaj z tyłu mamy przepiękne logo Scanii. A ta dalej w tym telefonie. Pulpit przegląda, super. Może byś coś zrobiła w końcu tym telefonie, tylko pulpit oglądasz. Kurde, niby niedawno jeździliśmy Volviaczem. Mieliśmy 3 ciężarówki w firmie, czyli jeździłem Volvo, 2 Many dla pracowników. Pamiętam, jak Scanię kupiłem dla mojej pracownicy. A teraz, kurwa, 25 ciężarówek mamy. Dobra, tutaj w nocy będziemy jechali 90, bo... No, ciulo widać. Nic nie widać. Ach, ta noc. Będziemy na drugą, o drugiej w nocy będziemy u celu. Bynajmniej tak nawigacja pokazuje. Pewnie będziemy o 1:40. Zobaczymy. No chyba, że takie barany będą zajeżdżali drogę i będą się wlokli 70 na autostradzie. Gazu. O, od razu przyspieszyli. Kurde, w nocy nic nie widać. Tak nienawidzę jeździć w nocy.
Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo.
Kurde, ta Scania ma takie małe baki?
Zjedź w prawo.
Czy ta V8 tyle pali? Zrobiłem 2275 kilometrów.
Przygotuj się do skrętu w lewo.
Znaczy prawie 5, o już 5. A my mamy sucho w baku.
Skręć w lewo.
Znaczy niby na 600 kilometrów jeszcze, ale z 300 może przejadę na tym baku. Wiadomo, to pod górkę to więcej pali. Kita. Pod górkę jak idzie. O, jeszcze serpentynki na koniec. Kończy ci się paliwo. Co ty nie powiesz?
190, 188 litrów. Jeszcze jest. Ło, tu do 50. To pojedziemy 60. <laughs> Będziemy oszukiwali. Ło panie, jakie tu doły. Włączmy długie światła. Na razie nikogo nie ma, bo jest ciemno jak... Dokończcie sobie sami. Chłop sobie spał, firanki niezasunięte. Ktoś przyjedzie długimi, mu zaświeci. Kurde, no ciemno tutaj. Latarnie niepowstawiane. Wow, wow. Dobra, zgasimy. Kurde, jakie tutaj serpentyny, panie. Jak w jakieś góry my wjechali. Dobra, 100 kilometrów do celu. No, jeszcze drogę zajeżdża. Nie poczeka, aż przyjadę. Musi się wpierdzielić. Haptwu na kierowców autobusów. Szczególnie niebieskich. Zajeżdżają drogi. Nie polecam. Dobra, 90 kilometrów do celu. Jedziemy za niebieskim autobusem, który się opierdziela. Skaniula daje radę. <laughs> Linie znikają, się rysują. To powinno być na odwrót. Jak podjeżdżam, one powinny się rysować. Jak odjeżdżam, to powinny znikać. <laughs> Jak ja podjeżdżam, to one znikają.
Trzymaj się lewej strony.
Co się trzymać lewej strony, jak to jest kuźwa jak to jest... Ach, szkoda gadać. A, dobra, tu. No to <laughs> z takim wyprzedzeniem trochę mówi, że można takiego trochę mindfucka dostać. Ach, te nawigacje.
Dobra, 86 i lecimy. Tempomaciku.
Trzymaj się lewej strony.
Dobra, lewej strony. Dobra, trzymam się. Spokojnie, chciałem już na prawo zjechać, ale się powstrzymałem. Dobra, sobie zwolnię. Kurde. Nacisnąłem, ja tu jestem, kurde, nacisnąłem dwa klawisze. I tempomat i dyferencjał jednocześnie. Ale no, przy dużej prędkości nie może, ogólnie jak się jedzie, to nie można włączyć dyferencjału. Znaczy, w prawdziwym samochodzie, w tych nowych raczej jest system, więc po prostu się nam nie włączy, ale w takich starych, no może być problem.
Trzymaj się prawej strony.
Więc pozdrowienia dla skrzyni biegów, która może tego nie przetrwać. W ogóle zrobiłem jeszcze zdjęcia do miniaturki, a jest noc, więc użyję zdjęć, które zrobiłem. Zdjęcia, które zrobiłem w sumie jednego podczas jazdy do Grecji, jak jechałem. Czyli podczas pierwszej dziewiczej trasy Scaniuli. Dobra, sobie długie włączę. Łops, <laughs> kurde, zawsze za późno je wyłączam, i więc jak komuś już zaświecę, <laughs> to dopiero wyłączę. Dobra, przyhamujemy 15, 14 kilometrów zostało nam do celu. Mam nadzieję, że będzie jakaś firma, w której da się normalnie zaparkować, bo tu, gdzie wcześniej jechałem, to musiałem sobie... Na szczęście płotu nie było i sobie na drogę wyjechałem i z drogi wycofałem. Po krawężniku przejechałem, ale no, nic się nie stało.
Na rondzie zjedź drugim zjazdem.
Dobra.
Trzymaj się prawej strony. Zjedź z ronda.
Zjeżdżam z ronda. No i kilometr został nam do celu.
Przygotuj się do skrętu w prawo.
Skręć w prawo.
I czerwone światełko na koniec. Nie obyłoby się bez. Ale jedziemy. Więc co, mam nadzieję, że wam się podobało.
Koniec trasy.
Że Skaniulka będzie godnym następcą Mercedesa. Że w sumie Scania, no nie oszukujmy się, ale no jest lepsza od Mercedesa. Oczywiście nie mówię, że Mercedes jest słaby, bo lubię Mercedesa. Szczerze, jak zaczynałem w Euro Trucku, to od razu na Mercedesa zbierałem. Super. Tyle widzę, co nic. Dobra, chyba dobrze idzie. I czemu ja tych jak ja... Tak myślę, co ja tych lin nie widzę. Ja tutaj pod takim kątem wjeżdżam. Dobra, muszę się poprawić. Dobra, cyk. Pyk, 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 pyk. I siup. Zaciągamy hamulec ręczny. Spuszczamy ręczny. Kompletnie nic nie widzicie. No ale takie są uroki nocy. O, shadery już się wyłączy, bo zminimalizowałem grę, żeby wyłączyć nagrywki. Wow, odcinek trwał 26 minut. Myślałem, że to szybciej było, no ale co. Mam nadzieję, że miło spędzicie czas. Ja życzę wam miłego dzionka lub nocy, zależy kiedy wy to oglądacie. I co, trzymajcie się, do następnego. No i cześć!